Na przykład pani Mariola mówi o Szwecji. W Szwecji w latach dwa tysiące do dwa tysiące piętnastego imigranci popełnili według profesora Uniwersytetu w Lund sześćdziesiąt procent gwałtów. Zakładając, że imigranci to maksimum dziesięć procent społeczeństwa, chociaż wtedy pewnie było mniej, to migranci popełnili dziesięć razy więcej gwałtów niż Szwedzi. Nie boi się pani o Polki? Pyta pani Mariola.
No, jak na razie to gwałty są dokonywane na migrantach, tak? Na migrantkach po stronie białoruskiej, no myślę, że również po stronie polskiej.
Ma pani dowody na to, co, co pani mówi w tym momencie?
Więc
Po stronie polskiej są no, też gwałty?
mm, były osoby, które twierdziły, że były zgwałcone.
A kto, kto, kto był napastnikiem?
Tak.
Kto był gwałcicielem? Co to za osoby?
No nie będę, wie, wie pan, nie, nie, nie będę wypowiadała się na ten temat, ponieważ nie posiadam wiedzy szczegółowej, a zresztą nawet gdybym posiadała, to jakby nie moją sprawą jest podawanie tych danych i to jeszcze w mediach. Tak?
No ale ktoś może powiedzieć, że to jest bardzo mocne oskarżenie.
Więc po, po, powiedzmy tak, dobrze, no to ym, wie pan, y, ja nie odpowiem w ogóle na to pytanie, natomiast y, y, powiedzmy, że gwałty są po stronie białoruskiej i to wystarczy.
Czy ma podstawy, czy nie ma?